6 grudnia to dzień, kiedy święty Mikołaj odwiedza grzeczne dzieci z workiem pełnym prezentów. Właśnie wtedy Mikołaje pojawiają się wszędzie tam, gdzie tego potrzeba. W szkołach, przedszkolach, ale również w domach prywatnych i szpitalach. I jak co roku Mikołaj również nie zapomniał o najmłodszych, którzy znajdują się na oddziale noworodków i oddziale pediatrycznym Sandomierskiego Szpitala Specjalistycznego. Tym razem Mikołajami stali się przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Sandomierzu, którzy swoją wizytą sprawili wszystkim mnóstwo radości.
Święty Mikołaj dzisiaj jest tutaj z nami. W tym wyjątkowym dniu Mikołaj odwiedził również oddział dziecięcy i najmłodszych pacjentów, którzy są w naszym szpitalu. Dużo radości dla tych dzieci w tych chwilach pobytu w szpitalu i tradycja również jest zachowana także dzisiaj. Zadowoleni jesteśmy, że mogliśmy tym małym gestem sprawić tym dzieciom właśnie radość, a to jest najważniejsze.
Wizyta świętego Mikołaja jest chyba najbardziej wyczekiwaną wizytą przez wszystkich. Szczególnie wyczekujemy jej wtedy, kiedy stajemy przed jakąś życiową trudnością. Dlatego właśnie dyrektor lecznicy Marek Kos pochwalił inicjatywę, która dzieciom w trudnych chwilach choroby pomaga na chwilę oderwać myśli od trosk.
To bardzo dobry pomysł, świetna akcja, wiele uśmiechów na twarzach dzieci, które są w szpitalu, mają chorobę, mają ból, cierpienie i ten dzień im pozwala lepiej spędzić ten pobyt szpitalny.
W mikołajkowych upominkach znalazły się słodkie niespodzianki i cieplutkie koce. W Szpitalu Specjalistycznym Ducha Świętego w Sandomierzu obecnie przebywa około 50 małych pacjentów.